Magdalena Biejat, co jej zarzucają? Pierwszy incydent z użyciem gazu podczas protestu. W 2020 roku, podczas protestów przeciwko zaostrzeniu prawa aborcyjnego, Magdalena Biejat uczestniczyła w demonstracji na Placu Powstańców Warszawy w ramach interwencji poselskiej. W trakcie zamieszek doszło do sytuacji, w której nieumundurowany funkcjonariusz policji użył wobec niej gazu pieprzowego. Prokuratura Okręgowa w Warszawie wszczęła śledztwo w tej sprawie. Jednak 2 września 2024 roku zostało ono umorzone z powodu niewykrycia sprawcy. Drugie odwołanie ze stanowiska przewodniczącej Komisji Rodziny. W 2020 roku Magdalena Biejat została odwołana ze stanowiska przewodniczącej Sejmowej Komisji Polityki Społecznej i Rodziny. Decyzja ta wywołała kontrowersje, a komentatorzy wskazywali, że powodem odwołania były jej poglądy, a nie kompetencje. Krytyka ze strony Prawa i Sprawiedliwości dotyczyła m.in. terminów zwoływania posiedzeń komisji oraz tempa procedowania. Trzecia wypowiedź dotycząca decyzji brytyjskiego sądu Michała K. W styczniu 2025 roku Magdalena Biejat skomentowała decyzję brytyjskiego sądu, który zwolnił za kaucją byłego szefa Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, Michała K., oskarżonego przez polską prokuraturę o udział w procederze korupcyjnym. Biejat wyraziła zaskoczenie tą decyzją, sugerując, że może ona podważać wiarygodność materiału dowodowego zgromadzonego przez prokuraturę. Jej wypowiedź spotkała się z krytyką, ponieważ decyzja brytyjskiego sądu dotyczyła jedynie zwolnienia za kaucją, a nie oceny zasadności zarzutów. Magdalena Biejat to postać aktywna na polskiej scenie politycznej, której działania i wypowiedzi niejednokrotnie wywoływały dyskusje i kontrowersje. Jej zaangażowanie w sprawy społeczne oraz stanowcze opinie sprawiają, że jest zarówno krytykowana, jak i doceniana przez różne środowiska. Ocena należy do Was. Zachęcamy do wyrażenia własnych opinii w komentarzach. Jeśli podobał Wam się materiał, prosimy o łapkę w górę i subskrypcję naszego kanału.